Dużo mogłabym o tym produkcie opowiadać e, i są to tapety, które są wyjątkowe, e, bo są tworzone na zamówienie pod klienta. E, mamy wzory, które producent już nam przygotował. Może zacznę w ogóle od tego, że jest to włoski producent, więc e, jakby nie wiem jak Wam, ale mi Włosi kojarzą się w ogóle z czymś, z czymś pięknym, z czymś, co, co często gdzieś wypływa, jeżeli chodzi o, o design właśnie od nich i, i takie są też wzory tych tapet. Akurat dzisiaj będę mówiła o marce Inchiostro Bianco. Jest to właśnie włoski producent, włoska marka. Mamy tapety, które są wykonywane na szczególne zamówienie. A mianowicie chodzi o to, że dana tapeta, dany wzór jest skalowany do wielkości Twojej ściany. Mamy gotowe wzory, ale mamy też możliwość modyfikować te wzory, czyli jeżeli okaże się, że podoba Ci się dany wzór, który, który jest przedstawiony w katalogu, ale nie do końca pasuje Ci jego kolorystyka, możesz to zmienić. E, możesz też zaprojektować swoją tapetę i ona zostanie wykonana na, na zamówienie. Oprócz tego, że możemy bawić się wzorami, możemy bawić się kolorystyką, to również możemy bawić się fakturami. E, jeżeli chodzi o Inchiostro Bianco, ja uwielbiam tego producenta z tego względu, że oprócz tapet winylowych, które są gdzieś powszechnie już teraz znane i rozpoznawalne, e, mamy taki produkt, który nazywa się Golden Wall. Jest to tapeta, która jest wykonana w innej technologii, ponieważ ma złocenia, które tworzą niesamowity efekt na ścianie. Oprócz tego te tapety y, możemy wykorzystywać również w strefach mokrych, czyli pod prysznicem. Y, jak to działa? Y, działa to tak, że tapeta jest impregnowana specjalnymi produktami, które utwardzają nam tapetę, dzięki czemu tak naprawdę ta woda, która, która gdzieś wydobywa nam się, nie, nie jest w stanie w żaden spo- sposób uszkodzić tego produktu. Ja na ścianie tutaj mam dzisiaj, chciałabym, chciałabym Wam dzisiaj pokazać tapetę, która jest od innego producenta, ale tak aby, nie wiem, przedstawić właśnie jak, jak to funkcjonuje na ścianie. Mamy tapetę, która jest wykonana akurat przez polskiego producenta, firmę Wallart. Tu mamy wzór kwiatowy. Ona była troszeczkę modyfikowana właśnie pod kątem chyba ustawienia tych kwiatów, ale widać przede wszystkim jedną podstawową rzecz, że nie jest to tapeta, która ma powtarzalny wzór, ale jest to tapeta, która jest swego rodzaju obrazem, muralem i tworzy coś naprawdę wyjątkowego we wnętrzu. Ja e, osobiście, nie tylko ja, ale wiem też, że architekci są zakochani w tych produktach i, i myślę, że wprowadzają coś niesamowitego i, i takiego innowacyjnego do, do Twojego wnętrza.